Cześć, witam na kanale Luz Chemia. Dzisiaj pokażę Wam, jak zatężać roztwory i co to tak naprawdę jest oraz zrobię kilka zadań. Na końcu filmiku czeka na Was zadanie do samodzielnego rozwiązania, żebyście mogli sprawdzić się w tym temacie. Nie przedłużając, zaczynajmy. Zastanówmy się najpierw nad tym, jak w ogóle możemy zatężyć roztwór. Z czym nam się kojarzy ta nazwa? Zatężenie powinno nam się kojarzyć z zagęszczeniem, czyli tak naprawdę ze zwiększeniem stężenia. Sposoby są zasadniczo dwa. Pierwszy to jest dodanie substancji, a drugi to jest odparowanie wody. Przejdźmy w takim razie do praktyki. Zadanie pierwsze. Ile gramów wody należy odparować z 200 gramów 10% roztworu chlorku potasu, aby uzyskać roztwór 30%? Najpierw w zadaniach ze stechiometrii piszemy sobie dane. Mamy masę roztworu pierwszego, która wynosi 200 gramów oraz mamy stężenie procentowe roztworu pierwszego, które wynosi 10% oraz mamy stężenie procentowe roztworu drugiego, które wynosi 30%. Czyli roztwór pierwszy to jest to, co mamy. Odparowywujemy wodę i otrzymujemy roztwór gęstszy, bardziej zagęszczony, o większym stężeniu, którego odparowaliśmy wodę. Czyli teraz ze wzoru Cp równa się MS przez MR razy 100% wyliczam masę substancji. Na razie pominę nasze 100%, zaraz zobaczycie dlaczego. Mnożę razy masę roztworu i mam, że masa substancji jest to stężenie procentowe razy masa roztworu. Czyli masa substancji roztworu pierwszego będzie to stężenie procentowe, czyli uwaga, 10%, czyli 0,1. Zamieniamy na ułamek dziesiętny, co nam daje to, że nie musimy wliczać w rachubę tych 100% we wzorze. Po prostu zamieniamy CP z procentów na ułamek i to 100% znika. Bo jeżeli zamienimy CP na ułamek, to 100% też zamienimy na ułamek. A jak dobrze wiemy z matematyki, 100% to jest 1. Razy masa roztworu, czyli 200 gramów, jest to 20 gramów. Czyli teraz mamy masę substancji w tym roztworze pierwszym, która wynosi 20 gramów. Odparowywujemy wodę, czyli masa substancji się nie zmienia. W takim razie co nam się zmieni? Zmieni nam się masa roztworu. Ponieważ gdy odparowujemy wodę, odparujemy rozpuszczalnik, czyli zmieni nam się masa roztworu, a dokładniej się ona zmniejszy. Czyli w takim razie zapiszę sobie taki wzór. Stężenie procentowe roztworu drugiego, które mam otrzymać przez odparowanie właśnie tej wody, to jest 20 gramów, czyli masa substancji, ponieważ przypominam, że ona nam się nie zmienia, a dlatego się nam nie zmienia, bo przecież jak odparowujemy wodę, to z substancją się nic nie dzieje. Więc jeżeli w W probówce pierwszej mamy 20 gramów, to w probówce drugiej po odparowaniu tej wody będziemy mieli dalej 20 gramów. A masa roztworu się zmieni, początkowo było 200 gramów, ale odparowujemy wodę, czyli x. Zapiszmy sobie daną, czyli jest to masa odparowanej wody. I teraz CP2 to jest 30%, czyli 0,3 i to jest 20 przez 200 minus x. I teraz mnożymy na krzyż, ale to już jest matematyka. Jeśli nie wiecie, jak to robić, polecam powtórzyć równania oraz proporcje z matematyki. Nie będę tego tutaj tłumaczył, ponieważ nie ma na to czasu. Czyli 30% razy 200 minus x to jest 20. I teraz 0,3 razy 200 to jest 60, odjąć 0,3x równa się 20. Teraz odejmujemy 20, przenosimy na lewą stronę i dodajemy 0,3x, czyli 60 odjąć 20 to jest 40, równa się 0,3x i dzielimy 40 przez 0,3 i zostaje nam, że x jest równe w przybliżeniu 133,3 grama. Podkreślamy dwiema kreskami i wiemy, że musimy odparować około 133,3 grama z roztworu 10%, aby otrzymać roztwór 30%. Oczywiście przy masie roztworu pierwszego 200 gramów. Przechodzimy do zadania drugiego. Ile gramów chlorku potasu należy dodać do 300 gramów 20% roztworu, aby uzyskać roztwór 30%? Teraz mamy drugą możliwość zatężenia, czyli dodanie substancji. Piszemy sobie dane, czyli masa roztworu pierwszego to jest 300 gramów, stężenie procentowe roztworu pierwszego to jest 20%, a stężenie procentowe roztworu drugiego to jest 30%. I teraz ponownie piszę wzór, czyli to jest masa substancji przez masa roztworu razy 100%. Wiadomo, to 100% już pomijam z wiadomych powodów, podałem je w zadaniu pierwszym, czyli masa substancji to jest stężenie procentowe razy masa roztworu, czyli masa substancji pierwszej to będzie 0,2 razy 300 gramów równa się 60 gramów. Teraz uwaga, dodajemy substancji, czyli zmieni się i masa substancji, i masa roztworu. Zobaczcie, jeśli w poprzednim zadaniu odparowaliśmy wodę, to znaczy, że nic nie robiliśmy z substancją. W tym przypadku dodajemy tej substancji. Czyli zobaczcie, roztwór, który mamy otrzymać, to będzie masa substancji, czyli to 60 gramów, które było w roztworze pierwszym, plus masa substancji, czyli masa dodanego chlorku potasu. Już napiszę to wzorem, żeby zaoszczędzić czas. Czyli jest to 60 plus x. I teraz Masa roztworu to będzie 300 gramów, czyli to, co mieliśmy, dodać również x. Dlaczego? Dlatego, że jeśli mamy masę roztworu, czyli całość, masa roztworu to przypominam, to jest masa substancji plus masa wody w tym przypadku, to jeżeli dodamy do tego jeszcze masy kolejnej substancji, to całość nam się zwiększy. Czyli w tym przypadku Cp to jest 0,3, czyli roztwór, który mamy otrzymać, to jest 60 plus x przez 300 plus x. I teraz prosta proporcja matematyczna na krzyż 0,3 razy 300 to jest 90, dodać 0,3x równa się 60 plus x, 90 odjąć 60 to jest 30, równa się 0,7x i x równa się w przybliżeniu 42,9 grama. Podkreślamy dwiema kreskami, czyli wiemy, że musimy dodać 42,9 grama. Przechodzimy do zadania następnego. Zadanie trzecie bardzo podobne do zadania drugiego, mianowicie ile gramów chlorku sodu należy wsypać do 300 gramów 20% roztworu, aby otrzymać roztwór 28%. Wypisujemy sobie dane, czyli masa roztworu w tym przypadku drugiego jest to 300 gramów. Stężenie procentowe roztworu drugiego to jest 20%, stężenie procentowe roztworu trzeciego to jest 28% i piszę sobie jeszcze wzór dla przypomnienia, czyli stężenie procentowe jest to masa substancji przez masę roztworu pomnożona razy 100%, czyli masa substancji, jak już wiemy, to jest stężenie procentowe razy masa roztworu, czyli wyliczamy, że masa substancji w roztworze drugim jest to 20% razy 300 gramów, czyli 60 gramów. No i podstawiamy już od razu podstawię. Mamy otrzymać 28% roztwór, czyli mamy 60 gramów substancji. Dodajemy to x, czyli x to jest masa dodanego chlorku sodu, czyli NaCl. Przypominam, że NaCl to również sól kuchenna. Gdy dodajemy substancji, to masa całości oczywiście nam się również zmieni, czyli będzie to 300 plus x. I teraz na krzyż 0,28 razy 300 plus x będzie równe 60 plus x. I wychodzi nam, że jest to 84 plus 28 setnych x, jest to 60 plus x, czyli 24 to jest 0,72x. Gdy 24 podzielimy przez 0,72, to otrzymamy x, który w przybliżeniu jest równy 33,3 grama. Podkreślamy dwiema kreskami. I to tyle z zadań na dziś. Mam jeszcze dla Was zadanie do samodzielnego rozwiązania. Rozwiązanie jak zawsze jest w opisie do filmu, zachęcam do zajrzenia tam. Gdyby pojawiły się z Waszej strony jakieś pytania, to oczywiście zadawajcie je w komentarzach. To zadanie jest na Troszkę wyższym poziomie podpowiem tylko, że musimy w tym zadaniu założyć, że po dodaniu wodorotlenku sodu objętość roztworu drugiego znacząco się nie zmieni. Myślę, że dacie radę, jeśli nie, to pytajcie, oczywiście postaram się pomóc. I dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemanko!